Czy głośnik J B L jest w stanie konkurować z audiofilskim głośnikiem za kilka tysięcy złotych? Sprawdźmy to. Cześć, tu Konrad z Sound and Color. Każdy zna głośnik J B L-a. Gra głośno, dużo basu, sprawdzi się na imprezie, jak i na plaży. Ale to, to zupełnie inna liga. The Cabasse Myuki Pearl. Nowość w moim sklepie, high-endowy głośnik Bluetooth.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best.
J B L w porównaniu do Cabassa wypada dużo słabiej. E, głośnik J B L ma dudniący bas, wokale są suche, a pianino gra płasko. Natomiast Cabasse gra dużo bardziej przestrzennie, bas jest miękki, a brzmienie jest ciepłe i bardzo wyraźne. Z plusów J B L to długość pracy na baterii, odporność na wszystko oraz jego cena. Jeżeli chodzi o plusy Cabassa natomiast, to high-endowe brzmienie, y, łączność Wi-Fi oraz jego wielkość i jakość wykonania. Zapomniałem również wspomnieć o designerskim case'ie, który dostajemy razem z głośnikiem. Jest on naprawdę wspaniale wykonany, skórzane uchwyty, paseczek. Naprawdę wiele osób zapytało mnie: Konrad, skąd masz taką fajną torebkę?